Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji z okazji objazdu Lewicy po kraju Bezpieczna Rodzina. To jest pierwszy przystanek na Górnym Śląsku. Widzimy się pod pomnikiem Powstańca Śląskiego. Ja się nazywam Maciej Konieczny, jestem lokalnym posłem Lewicy. Widzimy się w mocnym składzie dzisiaj. Jest z nami marszałek Włodzimierz Czarzasty, jest poseł Maciej Kopiec, jest poseł Tomasz Trela, jest Paulina Piechna-Więckiewicz, polityczka Nowej Lewicy, jest Dorota Olko, polityczka i rzeczniczka prasowa partii Razem, jest sekretarz Nowej Lewicy Marcin Grzybowski. Tutaj zaczynamy od konferencji prasowej, zaraz potem udamy się na targ przy ulicy Barskiej, żeby porozmawiać z mieszkańcami Chorzowa o tym, co ich najbardziej trapi, a domyślamy się, że najwięcej porozmawiamy o inflacji, bo to jest ten problem, który najbardziej w mieszkańców całego kraju, w mieszkańców Śląska uderza. Ale zaczynamy tutaj, zaczynamy w tym symbolicznym miejscu, bo jak powiedziałem, to jest pierwszy przystanek na Górnym Śląsku i warto powiedzieć trochę o kwestii górnośląskiej tożsamości, o kwestii tego, że władza w Warszawie, arogancka władza nami rządzi, której się wydaje, że może narzucać ludziom to, kim są, jak mówią, kim się czują, narzucać obcą im wersję historii i my jako Lewica się na to nie godzimy. Ostatnio władza uszczęśliwiła nas świętem Powstań Śląskich, które jest w dacie, które nie ma nic z śląską historią albo bardzo niewiele wspólnego. Władza, która odmawia uznania języka śląskiego, języka regionalnego i chcieliśmy tutaj jednoznacznie powiedzieć, że dla Lewicy Śląskiej, dla Lewicy Ogólnokrajowej kwestia uznania języka śląskiego, kwestia uznania tożsamości śląskiej, kwestia wspierania kultury śląskiej i języka śląskiego to są kwestie absolutnie kluczowe. I tak jak walczymy o to, żeby ta drożyzna, te problemy gospodarcze nie dotykały ludzi, tak także walczymy o to, żeby tutaj na Śląsku mogli otwarcie mówić, kim są, mogli mówić w swoim języku, mogli także oczekiwać i dostawać wsparcie państwa w zakresie wspierania śląskiej kultury i śląskiego języka, o czym więcej powie Maciej Kopiec, poseł Lewicy z Rybnika.
Szanowni Państwo, dzień dobry. W XXI wieku w Europie, w Unii Europejskiej, w europejskim kraju prawie milionowa społeczność obywateli tego kraju jest dyskryminowana. Jej historia jest fałszowana. Ta społeczność nie ma szans, by ich historia została opowiedziana prawdziwie, by mieli prawo do swojej tożsamości, by mieli prawo do własnego języka. Chciałem z dumą powiedzieć, że Klub Parlamentarny Lewicy to jest jedyny klub w polskim parlamencie, który w całości i bezkompromisowo wspiera Uznanie języka śląskiego za język regionalny oraz uznanie Ślązaków i Ślązaczek jako mniejszość etniczną. Szanowni Państwo, bezpieczna rodzina, bo tego dotyczy trasa Lewicy, z którą dzisiaj tutaj jesteśmy, to także bezpieczeństwo bez dyskryminacji, to także bezpieczeństwo tożsamości, to także prawo do tego, żeby każdy i każda z nas mógł się czuć dobrze w miejscu, w którym mieszka, w miejscu, z którym jest związany, w miejscu, skąd pochodzi i mógł mieć tą tożsamość, która mu się po prostu należy. Niestety władza, która tego nie dostrzega, próbuje nam narzucić to, że mamy być kimś, kogo wzór ta władza narzuca, kogo sobie ta władza wymyśliła. Nie jesteśmy tacy. Jestem członkiem społeczności śląskiej, jestem Ślązakiem i walczę o to wraz z całym klubem Lewicy, żebyśmy w końcu mieli prawo do własnej tożsamości. Klub Lewicy to także ogromna walka o to w Parlamencie Europejskim za sprawą europosła ze Śląska Łukasza Kohuta, który wygłosił po raz pierwszy w historii przemówienie w języku śląskim w Parlamencie Europejskim, czym wprawił w zdumienie nawet tłumaczy Parlamentu Europejskiego. Język śląski istnieje, tożsamość etniczna istnieje i będziemy o to walczyć, bo jest to także element bezpiecznej rodziny, którą dzisiaj, pomysł na którą dzisiaj będziemy jako Lewica przedstawiać i do którego będziemy Ślązaków i Ślązaczki przekonywać.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, różnorodność dla lewicy to ważna sprawa, dlatego takie sprawy właśnie jak tożsamość Ślązaków, języka śląskiego jest dla nas w każdym wymiarze ważna. Ale chciałem porozmawiać o rodzinie. To dziwne pewnie dla wielu, że lewica zajmuje się tak tradycyjnym pojęciem jak rodzina. Chciałby pewnie tego PiS. Chciałby PiS zawłaszczyć takie rzeczy i takie pojęcia jak rodzina, jak patriotyzm, jak historia. No, my też chcemy rozmawiać o rodzinie, bo przecież rodzina to dla nas bardzo ważna rzecz. Tylko my chcemy porozmawiać troszeczkę inaczej o tej rodzinie i robimy to na trasie inaczej niż PiS. Nie chcemy dzisiaj rozmawiać o ideologii. Dla nas rodzina to na przykład dzieci. Dzieci dobrze by było, gdyby miały zagwarantowane przedszkola, gdyby miały zagwarantowane żłobki, gdyby chodziły do dobrych szkół, gdyby w tych szkołach była uczona obiektywna historia, gdyby w tych szkołach te dzieci miały absolutnie możliwość Pokazywania swoich poglądów. Chcielibyśmy, żeby szkoła była świecka. Chcielibyśmy, żeby w tych szkołach nie było religii. Dzieci chcielibyśmy, żeby wyjeżdżały na wakacje, dlatego Klub Parlamentarny Lewicy zgłosił projekt dotyczący tego, żeby dzieci mogły i młodzież w ciągu wakacji wyjeżdżać, korzystać ze środków transportu za darmo. No bo przecież na te wakacje trzeba jakoś dojechać. Ale transport to jedna sprawa. Dobrze by było również, gdyby za te wakacje rodzice mogli zapłacić. A jak płacić w tej chwili, jeżeli inflacja jest 16-procentowa? Jak płacić w tej chwili, jeżeli co szósta złotówka wyparowała? Jak płacić w tej chwili, jeżeli 11. i 12. pensja każdego z nas praktycznie rzecz biorąc nie istnieje? Chcielibyśmy, żeby w tej rodzinie dostrzegano starsze pokolenie. Ale starsze pokolenie to nie jest to pokolenie, które da się oszukać najniższą 13. i 14. emeryturą. Dlatego, że to starsze pokolenie straciło swoją 11. i 12. emeryturę. Bo 15% inflacji, proszę Państwa, zabiera tę emeryturę. Bo 15% inflacji to jest tak, jakbyśmy mieli 1200 złotych, a po chwili 1000. Jakbyśmy mieli 12 tysięcy, a po chwili 10 tysięcy. 15% inflacji, proszę Państwa, to są ceny na bazarach, to są ceny na targach, to są ceny żywności. Ceny żywności, które wzrastają praktycznie rzecz biorąc z tygodnia na tydzień. Ceny żywności, które doprowadzają już do takiego poziomu, że emeryci muszą często mieć wybór, czy żywność, czy opłata za mieszkanie, czy lekarstwa. To jest rodzina. To są problemy rodziny. My nie chcemy się zajmować tym, czy rodzina chodzi do kościoła, czy nie chodzi do kościoła, bo to jest prywatna sprawa każdego z nas. My nie chcemy się zajmować tym, czy w tej rodzinie kochają się w ten sposób, czy w inny sposób, bo to jest prywatna sprawa każdego z nas. My chcemy patrzeć, czy ta rodzina ma środki do życia, czy ta rodzina może spokojnie funkcjonować, czy ta rodzina, jak się zdarzy nieszczęście, ma dobrą opiekę zdrowotną. A przecież jeżeli chodzi o liczbę geriatrów w Polsce, to jest najmniejsza liczba na jednego mieszkańca w całej Europie. A przecież wszyscy wiemy, że społeczeństwo się starzeje. A co robi rząd w tej sprawie?
To nie jest tak, że danie 500 plus na jedno dziecko rozwiązuje wszystkie problemy socjalne, bo nie rozwiązuje. 500 plus na jedno dziecko to czasami są środki, które trzeba zapłacić za jedną wizytę u lekarza specjalisty, bo do lekarza specjalisty w służbie państwowej, służbie zdrowia czasami czeka się pół roku albo rok. Wiele osób na tę wizytę nie doczeka, bo po prostu umrze. Takie są realia polskiej rodziny. Takie są realia ludzi, którzy walczą o to, żeby normalnie funkcjonować. Realia polskiej rodziny to również jest to, że te rodziny chciałyby mieć samochody. A jak mają te samochody, to chciałyby, żeby benzyna była w miarę po rozsądnej cenie. 8 zł z litra to nie jest normalna cena. I nie spowodował to w 100% Putin. Nie spowodowała tego w 100% pandemia. Bo w Niemczech, które są za granicami, jest inflacja na poziomie 7,7%. Putin jest taki sam i dla Polaków, i dla Niemców, bo nie ma dwóch Putinów. Koronawirus i pandemia była taka sama dla Polaków i dla Niemców, bo nie ma przecież dwóch pandemii. Jak przychodzi pandemia, to na całą Europę. Marzymy o takiej rodzinie. Marzymy o rodzinie, która będzie otwarta. Marzymy o rodzinie, która będzie żyła w tolerancyjnym kraju. Marzymy o rodzinie, która będzie miała za co żyć, która będzie mogła dbać o swoje dzieci, o ludzi dorosłych, którzy będą mieli godne zarobki i o ludzi starszych, którzy będą mogli spokojnie opiekować się wnukami, spotykać się ze swoją rodziną. Dlatego jeździmy. 100 miejscowości na trasie. Spotykamy się z ludźmi, słuchamy ich zdania. I to, co powiedziałem, to są rzeczy, które wiemy na podstawie tych wyjazdów. Dzisiaj zaczynamy Górny Śląsk. W ramach tego Górnego Śląska również oczywiście będziemy w Zagłębiu. Każda sroczka swój ogonek chwali. Ja jestem posłem z Zagłębia. I tym przypomnieniem chciałem zakończyć swoje przemówienie. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, szanowni państwo. Ruszyliśmy w podróż po Polsce, żeby po pierwsze rozmawiać, ale po drugie proponować. Proponować konkretne rozwiązania.
Bo spotykając się na ulicach polskich miast, spotykając się na targowiskach, ludzie mówią, że jest cholernie drogo, ale ludzie mówią, że zaraz przestaną mieć gdzie mieszkać. Bo 8 miesięcy temu pan Adam Glapiński wychodził i zachęcał wszystkich, i tych młodszych, i tych starszych: bierzcie kredyty, mamy najtańszy pieniądz w Europie i na świecie, na pewno nie będzie podwyżki stóp procentowych. Część ludzi uwierzyła, wzięła kredyty i kredyt, który spłacali w listopadzie, to 2000 zł, a kredyt, który muszą spłacać w lipcu, to ponad 4000 zł. Myśmy tę sytuację przewidzieli, dlatego już kilka miesięcy temu złożyliśmy bardzo konkretny i precyzyjny projekt ustawy. Pierwsze podstawowe mieszkanie, tam gdzie mieszkasz, i kredyt na to podstawowe mieszkanie to stan oprocentowania na koniec 2019 roku przez co najmniej 12 miesięcy. PiS wysyła ludzi na wakacje kredytowe, a Lewica proponuje konkretne rozwiązanie. Pytanie, czy wakacje kredytowe są lepsze niż posiadanie w portfelu ponad 2000 zł przez co najmniej 12 miesięcy, czyli tak naprawdę 25 tysięcy złotych? Pytanie i odpowiedź jest dość retoryczna. Dlaczego Prawo i Sprawiedliwość tego nie chce zrobić? Dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość nie chce narazić się bankom, nie chce narazić się banksterom. Lewica chce pomagać ludziom, a Prawo i Sprawiedliwość chce pomagać bankom. Kiedy słyszymy, że ceny paliwa 8 zł to taka putinowska konieczność, to razem i wspólnie z partią Razem przygotowaliśmy projekt ustawy, który obniża marżę za paliwo. Paliwo, które dzisiaj kosztuje 8, 7,50, może tak naprawdę kosztować 6 zł. Dlaczego Prawo i Sprawiedliwość tego nie chce zrobić? Dlatego, że Prawo i Sprawiedliwość woli, żeby zysk pozostał u Obajtka w koncernie naftowym niż u Polki i Polaka w kieszeniach. I tym się różni Lewica od Prawa i Sprawiedliwości, że my chcemy w trudnych sytuacjach i w trudnym czasie pomagać ludziom, a Prawo i Sprawiedliwość robi wszystko, żeby ludziom szkodzić i ludziom przeszkadzać.
Szanowni Państwo, marszałek Czarzasty roztaczał wizję bezpiecznej rodziny. Wizję, którą mamy nadzieję, że będziecie Państwo z nami współdzielić. Wizję, z którą jeździmy po Polsce i rozmawiamy z Państwem. W tej wizji również mieści się ciepły posiłek w szkole dla każdego dziecka, bo w dalszym ciągu, pomimo tej propagandy sukcesu roztaczanej przez Zjednoczoną Prawicę, tysiące obywateli, małych obywateli i obywatelek Polski chodzi po prostu do szkoły niedożywionych. Dla wielu z nich ciepły posiłek to jest jedyny posiłek pełnowartościowy, tak potrzebny dla ich rozwoju, jaki otrzymują w ciągu dnia. Niektóre z nich chodzą do szkoły po prostu głodne.
Dzieci i młodzież to również ich bezpieczeństwo psychiczne. Z danych Komendy Głównej Policji wynika, że praktycznie dwukrotnie wzrósł odsetek prób samobójczych wśród dzieci i młodzieży. Lewica od dawna postulowała, żeby w każdej szkole obecny był psycholog, żeby to była ta pierwsza osoba, która zablokuje, będzie tą tamą, która spowoduje, że nie dojdzie do tego najgorszego. Wiemy, że jest zapaść psychiatrii dziecięcej. Prawo i Sprawiedliwość nie robi z tym nic. Nasze dzieci potrzebują pomocy. Maciej Kopiec i Maciej Konieczny, posłowie, mówili o tym, że ważna jest różnorodność, że ważny jest szacunek do Ślązaczek i Ślązaków. Tak jak Prawo i Sprawiedliwość próbuje formować, formatować Ślązaków, tak dzieli rodziny na gorsze i lepsze. To między innymi Klub Poselski Lewicy z naszymi posłankami Lewicy stanął w obronie samodzielnych rodziców, którym próbowano odebrać możliwość rozliczania się wspólnie z dziećmi. Dla Lewicy nie ma gorszych i lepszych rodzin. Wszystkie mają prawo do tego, o czym właśnie mówimy w tej trasie, do bezpieczeństwa. To są też trudne rozmowy o samodzielnym rodzicielstwie, o przemocy domowej, o tym rozmawialiśmy z niektórymi osobami w Łęczycy. O tym rozmawialiśmy w Gnieźnie, że nie ma tam ani jednego onkologa i starszy pan musi na wszystkie zabiegi, na wszystkie wizyty jeździć non-stop do Poznania. To wykańcza go fizycznie, wykańcza go finansowo, ale nie oszukujmy się, psychicznie to też jest nie do zniesienia. To są trudne rozmowy, ale tak jak widzicie Państwo, my jesteśmy na nie otwarci. Zachęcamy również do tego, żebyście Państwo zgłaszali postulaty, bo Bezpieczna Rodzina jest otwarta również na Wasze pomysły. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, my jesteśmy bardzo ciekawi, co usłyszymy zaraz na targowisku, ciekawi tych kolejnych rozmów. Odbyliśmy ich już do tej pory bardzo wiele, bo byliśmy w ponad 30 miejscowościach. Chorzów, Tychy to są specyficzne miejsca na naszej trasie, bo największe. My zwykle na trasie Bezpieczna Rodzina odwiedzamy małe miasteczka, średnie miasta i mogę Państwu powiedzieć, co w tych miejscowościach słyszymy. Rozmawiamy z ludźmi, którzy dzisiaj na nas nie głosują, nie boimy się tego, po to tu jesteśmy, żeby przekonać ich do tego, że to właśnie Lewica zapewni bezpieczną przyszłość. I oni nam często mówią, że a słuchajcie, ale Prawo i Sprawiedliwość to coś nam dało. Ale po chwili zastanowienia dodają, że to, co Prawo i Sprawiedliwość dało, przestaje im dzisiaj wystarczać przez drożyznę, przez szybujące w górę raty kredytów. I my z tych rozmów wiemy, że Prawo i Sprawiedliwość przestało gwarantować bezpieczeństwo socjalne. I właśnie dlatego Dni rządów Prawa i Sprawiedliwości są policzone. Minister Czarnek, jeden z pisowskich ministrów, ostatnio przekonywał, że nie można dać się zwieść tym stwierdzeniom, że kryzys rodziny to jest kryzys bezpieczeństwa socjalnego, że tu chodzi o kryzys wartości. Lewica wie, że bezpieczeństwo socjalne polskich rodzin jest kluczowe. I my wiemy, jak to bezpieczeństwo socjalne zapewnić, bo w ramach tego naszego pakietu Bezpieczna Rodzina, o którym mówimy, mamy rozwiązania na tu i teraz, tak jak zamrożenie rat kredytów, o których wspominał poseł Tomasz Trela, jak ograniczenie marż, jak druga waloryzacja emerytur, ale mamy też rozwiązania, które wybiegają w przyszłość, takie jak chociażby budowa tanich mieszkań na wynajem, dzięki którym polskie rodziny nie bałyby się, czy za miesiąc będzie je stać na kolejną ratę kredytu. My wiemy, jak to zrobić i właśnie po to jeździmy po Polsce, żeby przekonać Polki i Polaków, obywatelki i obywateli, że to Lewica w Polsce po rządach Prawa i Sprawiedliwości jest gwarancją tego bezpieczeństwa materialnego, bezpieczeństwa socjalnego polskich rodzin. Bo to jest coś, czego my nie odpuścimy. To jest warunek konieczny w Polsce po PiSie. I wiemy, że przekonamy do tego Polki i Polaków, bo o to właśnie walczymy od lat. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam do zadawania pytań. Stąd udamy się za chwilę na targowisko, gdzie będziemy rozmawiać z mieszkankami i mieszkańcami Chorzowa o ich problemach, o ich oczekiwaniach, o tym, co Lewica może dla nich zrobić, żeby polska i śląska rodzina była bezpieczna.